Siemano, z tej strony D I I M dwa i dziś zapraszam was na kolejny odcinek z Metina dwa kropka P L. Dziś chcę pokazać wam dwie rzeczy. Pierwszą znacie z forum. Wiecie, że to była taka łatka. Wow. Kompletnie nie wiem po co. Nie wiem, nie wiem o co w tym chodzi. Okej, okej, dobra. Możemy się pobić w M jeden z rangą okrutnej i mamy szansę dziewięćdziesiąt dziewięć do jednego. jeden procent jest kwalifikowany jako bóg. Taka mentalność, ale jeśli na przykład macie e, przywiązany do siebie item, w ten sposób to działa, że nie możecie nic, nic z nim praktycznie zrobić, to bardzo prosta dedukcja, jeden procent bugu, oni po jakimś czasie powinni wam oddać ten item. E, podobno nie można było ulepszać. Mm, to bug? Ja nic nie wiem. Sami widzieliście. Mogłem cośkolwiek z nim zrobić. Myślałem, że nie mogę. A okazało się, że kadeki można wkładać. Ale już ulepszać? Nie. W żaden sposób. Bodziami też nie można, bo też sprawdzałem, tylko już poza filmem kawałek dalej. Bo wiecie, depo trzeba było otworzyć. I sobie przypomnieć, jakie tam było kurde hasło. Więc nic z tym nie mogę zrobić. Odczepienie i mamy siedemdziesiąt dwie godziny jeszcze czekać na to, aż item w ogóle się odczepi od nas. Hmm, prosta sprawa? Prosta sprawa. Druga sprawa jest taka, że y, kiedyś był tam u mnie filmik, że dodadzą piątą postać. Elfa i wilka. Wilk to chyba staje się faktem. Chętnie pokazałbym wam tego wilka, ale słyszałem, że jak skończył każdy film, który został wrzucony z wilkiem, jak on wygląda i tak dalej, po prostu jest kasowany ze względu na prawa autorskie. G F wysyła po prostu takie podanie do YouTube Polska, czy tam YouTube jakiś tam inny i po prostu ten wilk jest kasowany z YouTube. Więc ja poczekam do premiery, ale przed premierą zaglądajcie na Face'a. Na pewno coś zobaczycie, jakiś skrawek, urywek czy coś, jakiś mały filmik. No co? Do Facebooka napiszą i takich nie oleją. Przecież oni fuzję im ile robili. <laughs> Okej, ale no już widzicie, zbroje wyglądają mega. Powiem tak, na prywatnych serwerach wilk pojawi się o wiele, wiele szybciej niż na P L-u. Obstawiam, że on już jest w kliencie. Jeśli ktoś dobrze go poszuka, poskleja wszystkie tekstury razem, tak żeby wilk działał, to myślę, że niebawem zobaczymy masę, masę poblokowanych kont na YouTubie. Tak może być, niestety, więc uważajcie na wilka. Zanim zrobicie jakiś film z wilka, poczekajcie, sprawdźcie, czy on jest na P L-u. Taka chyba moja mała rada dla nowych i starych. Bo G F czasem, czasem, czasem krzaczy i robi problemy. No ale widzicie, dwie sprawne rzeczy, noże i zbroja. Dla mnie to będzie po prostu taka ninja, tylko będzie się nazywał po prostu wilkołakiem. Fajna sprawa. Piąta klasa postaci. Słyszałem też, że będzie od siedemdziesiątego piątego poziomu albo od osiemdziesiątego poziomu postaci, więc to też należy mieć trochę na uwadze. Zobaczymy, jak to będzie naprawdę wyglądało. Więc to by było na tyle. Ja się z wami żegnam. Piszcie, co sądzicie o wilku i o tym systemie, co był na początku. Pamiętaj polubić, zasubskrybować, skomentować. Na razie.